Jestem wielkim fanem Kapitana Bomby. Jednak pełnometrażówka typu Kult Apokalipsa no jakoś do mnie nie przemówiła. Nie martw się, Walaszek, ja nic do ciebie nie mam, robisz fajnie, ale to ci po prostu nie wyszło, jakby to powiedzieć. Użytkownicy ocenili ten film na 6,6, czyli jest dobry. Nie bardzo dobry, nie wybitny, ale dobry. Oczywiście przekonamy się. Film stworzony przez, no tu nie ma żadnych niespodzianek, Git Produkcji. Dzieje się to gdzieś przed pałacem. Normalnie się tam dzieje, nie wiem, luz, szczęśliwi są, jakby to powiedzieć, wszystkie chujewy. Nagle robi się strasznie ciemno i wieje bardzo silny wiatr, aż im czapki z głów spadły. Ktoś z góry zaczyna do nich strzelać z laserów i nikogo nie oszczędzają. A pałac zamienia się w gówno. Tak, zamienia się w gówno. Nie żartuję. To był tylko sen. Ale był to sen wróżebny. Ale o tym później. Główny szef zwołuje zebranie.
Chryste Panie.
A teraz ekran tytułowy. Normalnie muszę powiedzieć, tutaj świetnie pomyślane, nie będę się niczego czepiał. Na pierwszej scenie bomba jest niewidzialny, oczywiście. Ale to jeszcze nie zapowiada tragedii. Problem się zacznie dopiero później. Zostają zaatakowani przez oddział tak zwanych motokomando. Jednak oddział daje się nabrać na pizzerię. Za każdym razem. Za każdym. Pojawiają się skurwywije. Znikąd. Jednak mają cela jak baba z wesela, czyli nie trafiają nigdy. Choć jeden raz trafił i zafascynował się strasznie, że aż wypadł. Ale on ma chyba działko automatyczne, bo widzieliście, że wypadł? Ale strzela dalej. Skurwywije niszczą oczywiście myśliwce. Włamują się do bazy i przejmują kontrolę nad planetą Białej pod Napletem 2. Do tego momentu wszystko jeszcze gra. Ale dzwoni telefon. Telefon od sułtana kosmitów, który żegna go słowami: do widzenia, kapitanie pijaku. Dowiadujemy się, że sułtan wstrzyknął mu alkowirusa, czyli będzie bardzo dużo chlał. Chlał bez opamiętania. Uzależnienie do końca życia. Nie chcę się wtrącać, ale Majów wykończyli mniej więcej w ten sam sposób, czyli konkwistatorzy znali bejowirusa? O kurwa! No dobra, przejdźmy dalej do fabuły.
Raz na 100 milionów lat przybywa kometa Kuźwar, którą zamieszkują Bengalowie. Bengalowie niszczą wszystko na swojej drodze, aż cały kosmos pójdzie się jebać. Ale o tym za chwilę. Najpierw przejdźmy do kapitana Bomby, który ma kompletnego kaca po tym bejowirusie, czy alkowirusie, jak kto tam woli. Torpeda zwraca mu uwagę i mówi, że jeszcze jeden numer to się pogniewają. Przy okazji zauważyłem to przed chwilą, logo na telewizorze kapitana Bomby się przemieszcza. Raz na 100 milionów lat przybywa kometa Kuźwar, która niszczy wszystko na swojej drodze, aż nie będzie zupełnie nic. Tę kometę zamieszkują Bengalowie, ale o nich powiem za chwilę. Zauważyłem z początku, że kiedy ktoś chce iść do kibla, no to muszą przerywać wykład. Logiczne. Przybywa Kuźwar. Tak samo jak poprzednio, wszystkie chuje wybija. I tak samo jak poprzednio, pałac zamienia w gówno. Ale potem pałac zamienia się w gruzy. Oto Kuźwar. Kometa, która niszczy wszystko. Niszczy dosłownie wszystko, co znajdzie na swej drodze. I kolejna scena. Tym razem w klubie El Guana albo Iguana. Nie wiem. W którym Bomba jest totalnie napierdolony z powodu alkowirusa. Po wizycie w klubie, jak go wyjebali, przeleciał inną kosmitkę. Na następnej scenie, z powodu, że Bengalowie przychodzą, ci dwaj chcieli jeszcze okraść dom Przemka. Zauważyłem, że jeden z nich jest bez szyi. Nie wiem, czy ktoś to zauważył podczas oglądania. Niestety się spóźnili. Bengalowie już tu są i ich zapierdolili. Raz, a dobrze. Jak na pewno pamiętacie, na jednej z poprzednich scen Bomba był totalnie napierdolony. A tak napierdolony, że aż trafił do gazet. Nawet jest film w dodatku gazety. Bomba to oczywiście taki drugi Chuck Norris, więc pije nie odkręcając butelki. No sami spójrzcie. Bomba jest już tak napierdolony, że przestaje nad sobą panować. Wszystko z powodu bejowirusa. Albo alkowirusa, jak kto woli. Torpeda wyjebał go za to z jednostki. Na zbity pysk. No dobra, przejdźmy dalej do fabuły. Postanowili zaatakować Bengala głowicami jądrowymi, które nie zrobiły nic. Poza tym, że nieźle go wkurwiły.
Cholera, miałeś rację. Nie mamy nic mocniejszego niż głowice jądrowe.
Zaraz, zaraz, to było pytanie czy potwierdzenie, bo ja już sam nie wiem.
Sułtan kosmitów myślał, że skoro oni tak rozpierdalają kosmos, no to może dołączą do niego. Ale mylił się, oni nie trzymają żadnej strony. Nie wspomnę, że dał im wiaderko z wódką, w której był alkowirus. I to mnie zastanawia, bo Bengalowie mają chyba niewidzialność, jak stoją. Zobaczcie, kiedy lecą, jest ich 20 albo i więcej. Ale kiedy stoją, jest ich 4, 5, 6. No nie będę liczył tego. Ale to nie wszystko. Spójrzcie na koła cysterny. No dobra, czas pchać fabułę dalej. Wysłali 1/3 armii Gwiezdnej Floty, żeby zajęli się Bengalami. Wykończyli ich w 3 minuty. Sułtan Kosmitów zgodził się pomóc Gwiezdnej Flocie i przysłał tutaj swoją armię wielką. Zauważyłem, że Sułtan Kosmitów ma brata bliźniaka. Sami spójrzcie, kto tam siedzi, a kto siedzi tutaj. No i przyszły też wojska z kuj w dubie. I teraz się zacznie. Prawdziwa akcja. Sułtan Kosmitów przyznaje się przy okazji, że wstrzyknął bombie alkowirusa. Podał Gwiezdnej Flocie antidotum na to. Problemem jest tylko nakłonić bombę, żeby wstrzyknął sobie to w dupę. Ale o tym za chwilę. Przypominam, to jest 1/3 armii Gwiezdnej Floty, to są 2/3. Bengalowie strzelili napalmem z oczu. Najgorzej mieli ci, co w ogóle nie strzelali. Bomba, żeby wyleczyć się z alkoholizmu, musi włożyć to sobie w dupę, a potem energicznie potrząsnąć. Ale on się nie zgodzi, bo jego dupa jest ciasna jak po praniu. Ale potem przeczytał instrukcję. Tak naprawdę było to dużo prostsze, wystarczyło zwalić ręką. I teraz to mnie zastanawia, no bo pamiętacie poprzednio? Głowice jądrowe nic nie zrobiły Bengalom, a rakieta, którą leci kapitan Bomba, przebiła go na wylot. Taki mają słaby punkt. Bengali można wykończyć tylko jednym sposobem. Mianowicie trzeba ich zabrać poza granice wszechświata, bo tam zmieniają się w kutasy. Kto ogląda, ten wie. No i teraz zabicie ich to jak zabicie muchy. Ale to nie koniec. Myślicie, że sułtan teraz sprzymierzył się z Gwiezdną Flotą? Pff, nie bądźcie śmieszni. Wszystko wraca do normy. Cóż, jakby to podsumować? No, myślałem, że będzie naprawdę źle, ale jednak nie. Nie jest takie złe w sumie. Mimo wpadek, mimo błędów, raczej średnie, mogę powiedzieć. Nie był tak chujowy jak te dwa poprzednie filmy, co recenzowałem wcześniej. No, postarał się, Walaszek się postarał trochę, jakby to powiedzieć.